Zatrzymaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Zatrzymaj się, słyszysz? Słyszysz, co mówię?
Zatrzymaj pojazd.
Zatrzymaj się. A teraz wysiadaj, ręce do góry. Halo.
Trzeba przełożyć wyjazd. Eimer dał mi projekt.
Dobra, chodź.
Termin upływa we wtorek.
Hopsa, jedziemy z tematem. Tup, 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 tup. Powtarzaj za mną. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Znasz taki zespół Keine Grenze?
Nie znam.
Brałem kiedyś w tym udział.
Było piękne lato i czasem padało, dużo wina się piło i mało się spało, tak zaczęła się piękna przygoda. On był jeszcze młody i ona była młoda, zakochali się świetnie.
No a więc masz trochę klimatu takiego młodzieżowego na przykład. Wakacyjna przygoda, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
dwieście pięćdziesiąt koła, chłop. To nieźle pan jechał.
Dobra, czekaj, zgarnę go.
Dobra, wezmę pana na szpital.
Ja też biegłam, patrz. Ej, dobra, tym razem się nie udało, okej?
Okay? Z auta, strzały w opony.
O, jak zimno.
Wysiadasz, wysiadasz raz!
Już,
No, skocz.
Fajnie pojechali. Zawrócę Alfa po was.
Co zrobiłem niby?
Czemu pan potrącił? Jeszcze w telefonie się nie wytrzymie.
Nie widziałem.
No trudno zobaczyć, jak się ma telefon przy mordu.
No, duży to jest bus, więc słabo z widocznością.
A ma pan prawo jazdy kategorii C?
Oczywiście.
No to może je pan zaraz stracić, dobra?
Dobra, <laughs> przepraszam, nie widziałem pani.
Yy, Iwan, to zakali. Biegiem, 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 biegiem. Zobaczyć, co na dole być.
Ty, wiesz co, wiesz co jest Audi?
No.
cztery zera na masce, a piąte za kierownicą.
A wiesz, kto jest derem? Ktoś, kto, kto odwozi babę pod mieszkanie i nawet buziaka w policzek nie dostanie.
Będziecie musieli wyczekiwać streamków z Julią.
Eee... Eee... Ała.
Dobra, bez takich, co?
Wstawaj, wstawaj.
Wstawaj, wstawaj. No.
Nie wychodzisz.
Dajcie mi schować broń.
No to chowaj.
E, wysiadaj, łapę, łapę.
Dobra, teraz cofnij od tego mostu. Dobra, nagrywają to ja ci
Drzwi, otwórz mu drzwi.
Dobra, otwieram ci drzwi, pakuj się do środka. Czekaj, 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 czekaj. Naszym trzeba pomóc. Strzelają się.
Policja. Ja tu zostałem. Za radiowozem.
Daj se spokój, jesteś otoczony! Mam go.
Co? Znowu gdzieś indziej jedziemy?
Pink?
Dziękuję bardzo. No, pani Saszo. Do widzenia.
Aha!
Dobra.
A powiedz mi, to ten Discord cały z aplikacji.
Bo
mieliśmy grać na Melinie w Lola, nie? No i... No i musiałem jakoś go...
No i zaprosiłeś go na Discorda, tak? No i elegancko, dobra.
Do kącika tam, do kącika po lewo, szybciutko. Szybciutko, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Słuchaj mnie, panienko. Ja ci podam torbę, ty do torby spakujesz wszystko, co masz w kiermanach. Telefon, sikor, okulary też wrzucasz, rozumiesz? Portfel. Zrozumiałaś?
Mhm. No to ściągnij tą torbę.
Szybciutko pakujemy, pakujemy do torby, raz, dwa. No szybciej, szybciej, wyglądasz na wysportowaną.
Co tam jeszcze chcesz? Nie mam jakiegoś sikora, co ty chcesz?
Portfel i kiermany opuszczaj szybko!
O Jezu, który
Dawaj tą torbę, dawaj tą torbę!
Słucham?
Dawaj tą torbę!
No masz, weź sobie z ziemi. Że co będziesz mógł?
Dobra, skakuj na mój fotel.
Dobra. Nie no, żartuję.
Z ciotą jesteś. Jeszcze cykor i baba. Teraz, no strzelaj.
Przeproś.
Nie.
Sante!
Syna mi nie będzie obrażał.
Strzelamy dalej do nich, czy nie?
Ja nie mam amunicji, uciekam. Aha.
To postrzelił.
Aha.
Naszą.
Aha.
Gdzie pani medyk? Wiktoria. A, a przepraszam.
O, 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 przepraszam.
Ale halo, halo, jak do widzenia, co pani? Ja chcę konwojem jechać, no co pani? A. A. Fajnie. Fajnie.
Będziemy chyba atakowani z tyłu komendy, potrzebujemy wsparcia.
Jedź, jedź, jedź,
E, uciekamy od nich. Jesteśmy na kwadraciaku. Próbują odbić chyba tego parówczaka czy kogoś tam.
sto siedemdziesiąt pięć my go mamy.
Pięć pojazdów nas atakuje!
Ramują nas.
Wsparcie, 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 urwę!
sto sześćdziesiąt dwa, siedem, osiem.
Co oni robią?
sto siedemdziesiąt pięć jest w naszym radiowozie ten zatrzymany.
Dobra, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
sto pięćdziesiąt sześć idę sprawdzić.
O, no nieźle.
O.
Nie peniaj, Krasu. Jesteś
Nie pe... Mi psycha siada.
Czekajcie, bo muszę coś szefa zapytać, dwie rzeczy.
Prędzej to mi szefowa siądzie niż psycha.
Co? A dzień dobry. Co się stało?
Nie ma pytań.
Krasu.
No. Mówię prawdę.
Trzy kółka wokół komendy za
Ale co, jakie kółka, jakie żartowanie?
Jak dobrze, że to zagrałem.
Co jest? Wysiądź z auta, nie odjeżdżasz.
No.
Kur... Nie no, tak.
Kurwa, ała, a.
Nie leż, idioto! Dobra, Willy jest idiotą.
Siadaj szybko!
Ej, bo serio, ja teraz mam mindfucka.
Małpa kazał cię zastrzelić z R P G.
Dobra. Czekam.
Ostatnie życzenie.
Powiedz mu, że go kocham.
Jeszcze raz?
Powiedz mu, że go kocham.
Jak to go kochasz?
Pięknie.
Jej ostatnie słowa to: powiedz mu, że go kocham.
Nie strzelaj do niej z tego gówna.
Szykujcie jakąś. Dobra, dobra, yy, to można się rozjechać już spod złomowiska. W porządku, robimy to, podoba mi się.
To weź napraw cię. O, ta ciężarówka jest potrzebna nadal?
Nie lepiej poczekać jeszcze?
Nie,
No to super.
Poczekajmy może, co?
Albo dobra. Tak, jeżeli się coś zmieni, to w porządku, a jeżeli nie, to...
O, on jest, on jest w toku cały czas, robi to.
Hotelu.
No kurde, no jednego gościa nie możemy złapać?
Jest to niemożliwe.
Trzy jednostki nam są potrzebne, żeby jednego chłopa złapać. Boże, czemu?
E,
Gleba, gleba!
No.
Jeżeli jest jakaś jednostka na komendzie, proszę o sprawdzenie kamer B M W.
To.